Po raz kolejny witają Państwa i Andrzej Supron.
Paweł Borkowski.
Emocjonujące pojedynki w poprzedniej edycji przysporzyły nam ogromnych emocji, gdzie to niespodziewanie, można powiedzieć, w ostatniej chwili wygrał Chris Sabin, ale w tej chwili przechodzimy już do nowej gali, oczywiście do nowych emocji związanych z zapasami zawodowymi.
Ultimate X Match. Ultimate X Match, mecz o pas. Jest to mecz, w którym y, zasady są szczególne. Zaraz Państwo zobaczą y, ring, jak jest przygotowany. Y, warto wspomnieć także o tym, że y, dwóch zawodników bierze udział w tym meczu. Y, po raz kolejny natomiast Samoa Joe bierze udział po raz pierwszy. Jest także bardzo interesująca, interesująca rzecz dotycząca Samoa Joe, który przez dziewięć miesięcy, będąc w T N A od swojego debiutu, nie przegrał żadnego meczu. Natomiast ten może coś zmienić. Jest to jest jedna, jedna, jedna ciekawa rzecz, yy, mianowicie zasady tego meczu. Yy, ring jest przygotowany specjalnie, specjalnie do yy, walki o tytuł, który zawieszony jest na, nad ringiem. Yy, zawodnik, który wepnie się i dostanie się do tytułu i zdobędzie go, posiada pas. Mecz y, szczególny, szczególny mecz ze względu na uczestników. Christopher Daniels, którego znamy z wielu odcinków Impact. A J...
Który bardzo efektownie wszedł <laughs> oczywiście w tę, w tą wspaniałą atmosferę, która...
Tak jest. Tak. Kolejnym przeciwnikiem, y, kolejnym uczestnikiem w tym meczu jest A J Styles, którego w tej chwili widzimy. Zawodnik bardzo utalentowany, silny fizycznie, no i można powiedzieć odwieczny przeciwnik w T N A Christophera Danielsa.
Także spotykają się odwieczni rywale. Ale jakby tego było mało, to oczywiście do szczęścia <laughs> będzie jeszcze jeden wspaniały zawodnik, który w nie mniej efektowny sposób również pojawi się w tej gali zapaśniczej. I oto właśnie on.
Samoa Joe, Samoa Joe, e, bardzo silny zawodnik, e, bardzo brutalny. E, w tej chwili można się tylko zastanawiać nad jednym, czy zasady, które obowiązują w tym meczu, nie, nie zmienią wyniku, który, no można powiedzieć, byłby na korzyść Samoa Joe, jednak tutaj musi wykazać się sprytem, musi wykazać się e, no, z odrobiną, że tak powiem, akrob- akrobatyki, aby dostać się po ten ring.
No,
No, ring jest specjalnie przygotowany pod jego ciężar, akurat ta konstrukcja, którą widzimy, ponieważ mogłaby, że tak powiem, strzelić jak nitka ta lina pod zawodnikiem.
ja nie jestem pewien, wiesz, Paweł, ale podejrzewam, że tam będą jakieś triki, ale teraz, proszę Państwa, proszę zwrócić uwagę.
<laughs> Trik widzieliśmy, każdy rzucił się do, do rampy, aby dostać się na linę.
Kiedyś yy, pamiętam, komentowałem też taką galę, gdzie tam i drabiny były grane, prawda, i różne elementy, żeby się wspiąć właśnie na górę, ale tak jak powiedziałeś, Samoa Joe, on dysponuje warunkami fizycznymi, ale na pewno nie predysponują go do tego, żeby mógł sobie podskoczyć i ten pas zdjąć. I teraz proszę bardzo, jest stare przysłowie, gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta.
Trzeci musi się orientować, to widzieliśmy.
<laughs>
A J Styles momentalnie, gdy zauważył, że tak, gdy Samoa Joe chce go ściągnąć, Zeskoczył i zaatakował Samoa Joe.
Już był na górze.
W tej chwili yy,
Ale gdzie Styles się <laughs> bije Samoa, tam już wtedy e, Christopher Daniels już szedł na górę. I teraz Samoa Joe będzie mógł wykorzystać swoje kilogramy po to właśnie, żeby się powiesić na nogach e, Christophera i go ściągnąć do dołu.
tak, w sprowadzaniu na, na matę najlepszy zdecydowanie będzie Samoa Joe.
Ale teraz była bardzo ładna akcja techniczna, piękny suples, bardzo dynamiczny. I trzeba przyznać, że tutaj Samoa Joe za, za, zachował się bardzo przytomnie. No i proszę bardzo, ale nie, nie, już, już, już widzimy tam <laughs> A J Styles już...
Tutaj widać, że, że Samoa Joe jest dobry w ringu. Eee, silny, dobre predyspozycje do walki z dwoma przeciwnikami, jednak no tutaj e, to nie, dosłownie.
Dzisiaj nie chodzi o przyłożenie, tak, proszę Państwa. Dzisiaj elementem zwycięstwa, tak jak już wspomniałeś, jest ściągnięcie tego pasa, aczkolwiek wejść choćby po tej konstrukcji nie jest tak prosto, zwłaszcza że przeciwnicy czekają i to dwóch, żeby go ściągnąć. Trzeba wykazać się ogromnym sprytem i, i taką uwagą, gdzie się dwóch bije, wtedy ten trzeci może skorzystać, ale widzimy.
Powiedzmy, powiedzmy sobie szczerze, Samoa Joe y, nie jest faworytem w tym meczu. Byłby faworytem, jeśli musiałby z nimi walczyć w normalne, normalnych zasadach, jednak tutaj liczy się, liczy się szybkość.
Ale zobacz, zobacz, on w tej chwili, zobacz, leży, prawda, kto pomoże mu, żeby nie wszedł? O, oczywiście, pokazuje się tam Christopher Daniels.
Ale teraz niesamowita akcja, ponieważ Samoa Joe się nie włącza, a dwóch zawodników y, idzie już po pas.
Dokładnie. I proszę bardzo, i gdyby te, w tej chwili Samoa Joe wchodził, już by mógł być na górze, prawda? Ale równie może być sytuacja taka, że jeżeli <laughs> zwycięży z nimi na macie, to potem bez problemu wejdzie, wejdzie po ten pas na, na górę.
Dosłownie, może poczekać również, jak będą się wspinać, kilkakrotnie, kilkakrotnie ściągnięci na, na matę, nie będą mieli już siły wchodzić na konstrukcję.
Wow! Ale to była piękne, piękne kopnięcie z takiego wyskoku. Samoa Joe ściął Christophera Danielsa, no ale tam już na Samoa Styles czeka, wypłaca mu takie razy z łokcia, jeszcze się rozpędza, żeby nabrać siły do tej swojej masy, no bo co by nie powiedzieć, jest to nie lada kolos.
Tak.
Ale gdzie jest Christopher Daniels?
Christopher Daniels został wyrzucony, coś, coś kombinuje za ringiem, albo odpoczywa, albo, albo ten atak był tak mocny, że nie może się podnieść.
No, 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 właśnie. Na razie był mocny, był mocny, jak widać tam za ringiem. O proszę.
Bardzo ładne, bardzo ładna kontra wykonał Samoa Joe.
To było ładne, to było ładne, oczywiście przypadkowe, ten gdzie tam odpoczywał. No i co, czyżby Daniels nie, nie chciał... Samoa nie chciał, teraz proszę bardzo, powtórka tej sytuacji.
Jeszcze widać było, że Christopher Daniels napatoczył się lecącemu Stylesowi.
Ale proszę zwrócić uwagę, jaki już zmęczony jest Samoa Joe, kiedy tych dwóch zawodników, no i teraz proszę, spojrzał się, ci zawodnicy walczą, to on co?
Czyżby był atak z...
A on mimo wszystko chce jeszcze.
Au! Nie! <laughs> Nie.
Kto wie, czy ten pas w sumie nie jest aż taki ważny.
Niesamowity slingshot w wykonaniu Samoa Joe. No w tej, w tej chwili myślę, że może się śmiało wspinać, <laughs> ponieważ zawodnicy <laughs> leżą zmiażdżeni poza ringiem.
Myśl... No i teraz jakby można powiedzieć, że mógłby upiec dwie pieczenie, no właściwie trzy, bo <laughs> dwóch, dwie pieczenie w postaci, w postaci Stylesa i, i Christophera Danielsa, no i ten trzeci pas. No i teraz proszę bardzo, spojrzał się na górę, podciągnął porciętka i wchodzi na górę.
Bardzo, bardzo skuteczna plansza.
Ale tu chłopaki wiedzą, że <laughs> te nie mogą do tego dopuścić.
Pytanie jeszcze, czy konstrukcja wytrzyma.
Christoph...
Może się okazać, że Samoa Joe poleci z tym i dostanie jeszcze pasem po głowie z góry, ale <laughs> miejmy nadzieję, że nie.
No tak. Sam. <laughs> Nie. Trochę, <laughs> no może chyba masz rację, że oni właśnie nie powinni się w ogóle przejmować Samoa Joe, bo nie jest w stanie się utrzymać na tej linie.
<laughs> Mogliby się nawet troszkę z nim podrażnić, podnieść go tam do góry.
Powinni go... Ja myślę, że oni powinni go wykorzystać jako podnóżek. I to by było ciekawe, to wtedy byłoby im łatwiej.
Bardzo, bardzo sprytna taktyka.
No ale teraz Christopher Daniels e, odpoczął. Tak, i teraz próba, uwaga. Ściągnięcia z góry, wykorzystanie. Ach, piękny rzut, wspaniały.
Snapmare z narożnika. No wykonać, wykonać snapper, snapper na Samoa Joe, że w takiej sytuacji to...
No, on go specjalnie tam wsadził do góry, żeby było łatwiej. Piękne kopnięcie. Wspaniała akcja techniczna. Walka jest bardzo emocjonująca. W dalszym ciągu nie wiemy, kto będzie tym szczęśliwcem, który ściągnie ten pas z góry. Widzieliśmy, że Samoa Joe jest jakby już wykluczony z faktu, że za dużo waży.
No jeszcze nie możemy go przekreślać. Widzieliśmy.
No, spotkamy się po przerwie.
Witamy po przerwie. Ultimate X Match pomiędzy Danielsem, Stylesem i Samoa Joe. Na ringu pozostaje Daniels i A J Styles. Daniels już e, próbuje dostać się na górę.
No, no, czyżby jakieś były rozbieranki? E, proszę Państwa, organizatorzy zafundowali nie tylko telewizją, ale również zebranej tam licznie publiczności e, nowe emocje. Tym razem nie przyłożenie, e, nie przyłożenie na matę za plecami zawodnika, tylko zdjęcie tego pasa, który jest zawieszony właśnie na tych linach. Ten, który pierwszy zdejmie ten pas, ten zostaje zwycięzcą tego, tego pojedynku, ale jak Państwo widzą, nie jest to takie proste, gdyż w każdej sytuacji, kiedy tylko jeden się wspina, drugi, a czasami nawet dwóch ściąga w to, ściąga go w dół.
Rzekłbym, że nawet Daniels... Ale to... Ale niesamowity powerbomb!
Właśnie chciałem powiedzieć, że coś, coś, coś się szykuje. Szykuje się jakaś akcja wysokiego ryzyka i widzieliśmy to właśnie to, kiedy Daniels próbował ściągnąć Stylesa, Styles kontrował, wykonał na nim perfekcyjnie powerbomb z trzeciej liny. No, było to bardzo ryzykowne.
Z takiej wysokości, uch, bardzo efektowny chwyt.
Daniels będzie potrzebował chyba trochę czasu, żeby dojść do siebie. Samoa Joe widać, że się gdzieś tam w...
Ale Styles zorientował się, że Chris Daniels leży nieprzytomny.
pojawia.
Ten już nie jest tak ciężki jak Samoa Joe i teraz czyżby on miał zostać zwycięzcą? Już jest bardzo blisko, ale Samoa Joe się zorientował i widzi teraz, no i będzie ściąganie bucików.
Samoa Joe pięknie.
Ożywił się. <laughs> Teraz to faktycznie no było. I proszę, i tak, i przy okazji w rogu kopnęliśmy, kopnął sobie Danielsa, a za chwileczkę jeszcze zmiażdży Stylesa. Ale cóż, jeżeli <laughs> jest tak ciężki, że nie jest w stanie utrzymać się na tych linach, żeby zdjąć ten pas. Ale kto wie, jeżeli ci dwa już będą... O, ale nieprawdopodobne kopnięcie bezpośrednio w głowę. E, no nie wiem, czy Christopher będzie w stanie wstać.
Tak, to o czym wspominaliśmy wcześniej, Samoa Joe bardzo, bardzo brutalnie wykonuje wszystkie akcje.
Zauważyłeś, że Samoa gdzieś poszedł? Czy on <laughs> jedzie po jakąś drabinę?
Może on by chciał tą konstrukcję przewrócić, żeby sobie pas po prostu wziąć, ale raczej to mu się nie uda.
<laughs> Krzesełko. Wiemy, że krzesełeczko jest stałym elementem e, <laughs> e, w wrestlingu. O, tym razem nie, <laughs> nie krzesełko e, w zapaśnik, <laughs> tylko zapaśnik na krzesełko.
Tak, jeszcze dodatkowo
O, mamy drugie krzesełeczko.
tutaj akurat warto, warto wspomnieć, że jest to szczególny mecz, szczególne zasady. Sędzia nie będzie, ale sędzia nie będzie, nie będzie interweniował w taki, przy takich akcjach.
O, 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 o.
Można używać krzeseł poza ringiem.
Styles uratował teraz Christophera. No bo ten się już szyka. Proszę, jaki po powtórce. Już się sama rozpędza, ale tu nagle.
Zrobił to bardzo efektownie, natomiast nie wiadomo do końca, czy potrzebnie, ponieważ samo...
No, no, zobacz, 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 zobacz. <laughs> Okazuje się, że oni obaj są poza ringiem, a on już jest na ringu.
A może jednak.
Znalazł się również i sędzia, który oceni, który z zawodników, widzimy, że ten pas jest zapięty, to nie jest tak do końca, złapie pas i już to musi, trzeba ten pas zdjąć i zejść na matę.
A J Styles, ale
A ja, ale teraz już, teraz widzimy, jakie jest zmęczenie. Mało to, zawod, zawodnicy są już spoceni, ta lina już jest, już jest mokra.
zmęczenie i...
A teraz jakby ze złością, że nie mógł wejść. Skoczył na Samoa, ale to nie był najlepszy pomysł, jak państwo widzieli. Co Samoa Jones teraz? Aha, jest krzesełeczko.
I widzimy krzesło.
I teraz czy wykorzysta to krzesełeczko, żeby wejść, czy tym krzesełeczkiem będzie starał się przeformować twarzyczkę?
Sędzia upomina Samoa Joe, że, że, że no w ringu raczej tak, dosłownie.
Dodatkowe elementy są zabronione.
Za ringiem owszem, ale nie tu.
Uf. Oj, szykował się ładny, ładny chwyt. To jakby, jakby nie robiło, jakby nie robiło na nim żadnego...
Tu jest miejsce na czystą akcję i na zdobycie pasa.
O, takie klapsy. Jak wiemy, nie, e, zapaśnik nie może uderzać e, pięścią, ale te klapsiki są mocniejsze od niejednego ciosu z zamkniętą.
e, dłonią.
Christopher Daniels wrzuca Samoa Joe na górną linę.
I teraz duszenie. Jedyna możliwość to, żeby go teraz rzucił w dół, ale jak jest, ale i tak jest.
Piękny dropkick podwójny.
A J Styles pomógł e, tym razem e, po, <laughs> nie, po raz kolejny e, Christopher Daniels powinien podziękować Stylesowi. Teraz on będzie chciał e, zrobić obróbkę Samoa,
Im dłużej mecz trwa, tym jestem bardziej przekonany, że Samoa Joe nie będzie w stanie wejść nawet na, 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 na stalową konstrukcję, nie mówiąc już o...
ale,
o...
ale na razie zobacz, jak sobie fajnie siedzi. <laughs> Jak na foteliku, chociaż góra już mu się chwieje na ku dołowi. No i chłopcy chyba mu pomogą zejść.
Tak i...
Oj,
Tak, pod, podwójny Muscle Buster wykonany przez Danielsa i Stylesa na Samoa Joe.
no ale widzimy, że wszyscy trzej już są gotowani. Proszę, powtórka tego jeszcze raz, tej samej akcji. No rzucić takiego kolosa jeszcze z poświęceniem się w sumie na własne plecy, e, to już nie lada, nie lada wysiłek, a teraz <laughs> Samoa Joe jak pokazał do góry tą noczkę, tam, tam jest ten pas. No tak, ale to już chyba nie dla niego, tak jak żeś powiedział, Paweł.
Taka, taka właśnie w, nie, w niewłaściwym miejscu leży, ponieważ no, widzi, widzi czego nie dosięgnie. <laughs> Chociaż macha trochę rękami, pokazuje palcem, że nie, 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 jeszcze moja kolej.
Ja ci powiem szczerze, chciałbym zobaczyć, jak Samoa Joe bez żadnych przeszkód próbuje wejść. Ja już wspomniałem wcześniej, bo to wiesz, wejść, złapać za ten pas, jego trzeba po prostu jeszcze zdjąć na dół.
No chyba nie ma dźwigu na sali, ale z pewnością by to mu dużo pomogło.
No ale na razie widzimy wspaniała walka pomiędzy Christopherem i Stylesem.
Tak, tutaj A J Styles bardzo ładnie wykonał pele, tak zwany chwyt, y, akcję, można powiedzieć, na, na Danielsie.
Właśnie powtórka tej pięknej akcji technicznej.
Tak, tak, tak.
Jeszcze tak salto, żeby kopnąć, naprawdę to jest... No ci zawodnicy dysponują e, taką sprawnością fizyczną, że no naprawdę e, można im tylko pozazdrościć i można to podziwiać. No i proszę, Styles po raz kolejny próba wejścia.
Czyż będzie
Samoa
yy, Samoa Joe trochę ogłuszony, Styles, Styles się wspina.
widzi jeden, ale nie wchodzi. Jeszcze nie.
Tak. Czyżby to był koniec meczu?
Uwaga, czyżby? Aj!
Bardzo blisko. Nie! A!
Uch!
No to była sytuacja, której no, się nie spodziewałem.
No nie, sędzia, no nie, a nie, no i nie zgadza się oczywiście e, z tego rodzaju rozwiązaniem, ale jak wiemy wielokrotnie e, sędzia praktycznie statystuje nieraz przy tych walkach i, i można by powiedzieć, że nie ma większego wpływu.
Tak, w tym momencie sędzia może uprzedzić, jednak nie może zdyskwalifikować zawodników.
No tutaj widzieliśmy, że Christopher Daniels w piękny sposób znokautował e, Samoa Joe.
Ale teraz ma...
Daniels będzie atakował pas.
No i proszę bardzo, i teraz korzysta z tego Christopher Daniels, który chyba jeszcze nie miał tak dogodnej sytuacji. Ogromne zmęczenie, podskoczył, złapał się, a trochę inna technika.
Bardzo sprytnie, bardzo sprytnie.
No i teraz oni muszą podskoczyć, żeby go zdjąć stamtąd. Jak to zrobią? Już odpina.
Ale zaraz, czyżby to był koniec?
Jest, uwaga!
Tak, mamy zwycięzcę!
Dowiemy się.
Christopher Daniels! Christopher Daniels zdobywcą pa pasa podczas Ultimate X.
Proszę Państwa, w taki oto wspaniały sposób e, e, podskoczył, złapał się nogami po to, żeby żaden z nich nie mógł podskoczyć, go ściągnąć. I on też e, zostaje zwycięzcą tego pasjonującego, nietypowego pojedynku.
Mecz był naprawdę bardzo, na bardzo, bardzo wysokim poziomie. No, można było powiedzieć, że Samoa Joe nie ma większych szans. Nie, ciężko powiedzieć, czy to jest jego przegrana. No, trzeba się skupić na zwycięzcy. Jest nim Christopher Daniels.
Proszę zwrócić uwagę, Christopher Daniels bardzo się cieszy. Tu jeszcze powtórki tych naj, naj, najładniejszych momentów. Rzeczywiście świadczą one o nie...
Tak, powerbomb, bardzo ładny powerbomb tutaj, Muscle Buster.
Tak. Ale również widzieliśmy to ciekawe rozwiązanie, gdzie za każdym razem, kiedy zawodnik wspinał się po linie, zostawiał nogi. To był elementem najłatwiejszym, żeby go ściągnąć. Ale Christopher Daniels wszedł, zapiął i on został zwycięzcą. A co my tu mamy?
Widzimy szczególny moment, ponieważ przeciwnicy od dawna stoją w ringu i podają sobie rękę.
Czyżby jakieś gratulacje takie? Tym razem Daniels zachował się, zachował się bardzo sportowo.
Samoa Joe widać trochę zdegustowany tym wynikiem, no ale tak to bywa, może trzeba trochę wagi zrzucić.
No na pewno ta forma nie jest dla niego najlepsza. O, <laughs> Christopher Daniels zabrał mój ręczniczek.
Tak jest.
<laughs>
Dziękujemy bardzo Państwu za uwagę. Żegnamy się ze studia Eurosportu, T N A Destination X i Paweł Borkowski.
Andrzej Supron.